Spotkanie ma służyć przede wszystkim pokazaniu, że promujemy profilaktykę, że chcemy wyjść do pacjenta, że współpracujemy ze stowarzyszeniami pacjenckimi. Dzisiejsze spotkanie jest poświęcone stowarzyszeniu, które jest zrzeszone w Karkonoskim Sejmiku Osób Niepełnosprawnych, Stowarzyszeniu Osób Niesłyszących Lira.
Członkinie Stowarzyszenia Niedosłyszących Lira zachęcały mieszkańców do wstąpienia w ich szeregi. Z kolei przedstawicielka ZUS udzielała informacji na temat świadczenia 500+ dla seniorów.
Świadczenie to jest wypłacane osobom, które zostały uznane za niezdolne do samodzielnej egzystencji przez lekarza orzecznika ZUS. Wniosek o takie świadczenie składamy w placówkach ZUS. Do wniosku należy dołączyć zaświadczenie o stanie zdrowia, jeżeli osoba nie ma uznanej takiej niezdolności do samodzielnej egzystencji, a jej świadczenie finansowane ze środków publicznych jest mniejsze niż 1600 zł brutto. Ustawa wchodzi 1 października. Terminy wypłaty będą uzależnione od spełnienia warunków, także tutaj trudno powiedzieć już o samych terminach wypłaty, natomiast ustawa wchodzi od 1 października.
Z kolei pracownicy Narodowego Funduszu Zdrowia udzielali informacji na temat badań profilaktycznych, świadczeń zdrowotnych udzielanych w ramach NFZ oraz pomagali założyć internetowe konta pacjenta.
W Narodowym Funduszu Zdrowia na pewno nowość, mianowicie karty EKUZ wydajemy na długi okres obowiązywania, na przykład dla osób zatrudnionych na okres trzyletni. Narodowy Fundusz Zdrowia przystąpił również do projektu potwierdzania profilu zaufania. Wykonujemy to w każdym miejscu Narodowego Funduszu Zdrowia.
A 26 września w tym samym miejscu między godziną 11 a 14 na Państwa pytania odpowiadać będą członkowie Stowarzyszenia Diabetyków.